Ostatnie przygotowania i gotowe. Miasteczko rowerowe w gdańskim Brzeźnie stanęło w ramach inauguracji sezonu. Jednak punktem kulminacyjnym imprezy był przejazd od mola do mola. Cykliści wystartowali zatem w Orłowie, by tuż po 12 dojechać do Gdańska. Wśród nich pierwszy zastępca komendanta wojewódzkiego policji w Gdańsku, inspektor Zbigniew Matczak.
Powiem, że osiągnęliśmy ogromny sukces. Brało udział około 100 rowerzystów. Największym sukcesem jest to, że szczęśliwie dojechaliśmy tutaj do Brzeźna.
Wśród uczestników przeważali pasjonaci. Można było jednak dostrzec także tych, dla których jazda rowerem to codzienna, ciężka, ale przynosząca dużo satysfakcji praca.
Bardzo pozytywnie ludzie reagują, naprawdę. No, <laughs> tak jak widać, robią sobie z nami zdjęcia, mówią, że chcą wstąpić do policji, co jest bardzo miłe.
Na pikniku można było także sprawdzić rowery. To przecież pojazd jak każdy inny, a lekceważenie jego stanu technicznego może niefortunnie się skończyć. Podobnie zresztą może się skończyć jazda bez odpowiedniego przygotowania.
Chcemy rozdawać elementy odblaskowe, czyli żeby zwrócić uwagę na widoczność rowerzystów. Kaski rowerowe będą nagrodą podczas niektórych konkurencji rowerowych dla całych rodzin, a dzieci powyżej 10 roku życia, które nie mają karty rowerowej, mogą uczestniczyć w egzaminie na kartę rowerową.
Kolejny rowerowy piknik już za rok.